Szybka niedzielna paczka, zaskoczenie wielkie. Myślałem, że nie przyjdzie w ogóle, bo jak wiadomo, święta idą, większość firm tych takich naszych małych w ogóle już na urlopach, także kupiłem gdzieś w piątek, w piątek w nocy, już nie wiem, która godzina była, dziewiąta w nocy albo coś. I zobacz, zaskoczenie ogromne, ty, niedziela dzisiaj, godzina dwunasta po południu, przyszło gdzieś to godzinę temu, dwadzieścia cztery. O. Także tutaj chłopaki tam pracują ostro. A i co tu jest? Ja wiem, wiem co tu jest, wy nie wiecie co tu jest. Ohoho, zobacz jak oni ładnie pakują. Plakietka. Jakby ktoś mieszkał tutaj, to polecam sup najtańsze na całym internecie rzeczy. Gościu mi polecił z forum, że przepłacam. I faktycznie dwa razy taniej mają. Nawet papierek im się chciało wydrukować, nie wiem po co, ale <clears throat> zostawmy. Większość produktów mają na stanie. O, i popcorn nawet. O. Zobacz, jakie to jest piękne pakowanie takich tanich rzeczy. Ktoś tu się naprawdę postarał. I co my tu mamy, to co mamy, nie? Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Że tak jakoś postawię, to widać, czy nie widać. Ładny kolor te pudełka, nie? Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Ale malutkie, nic nie widzę. B S A Elite i ten drugi Max. Jeden jest grubszy i odkręcane pudełka. No to jest dobre, bo się w kieszeni nie wysypią chyba odkręcane, tak. O cholera, dużo tego jest. Czyli tamten był ten cięższy. Ile on tam ma? zero przecinek sześćdziesiąt osiem grama, czyli dziesięć czterdzieści dziewięć graina. A H jeden chyba nie pisze na pudełkach jaka waga. Nie wiem, czy mam pudełko. Bo czy mam stare jakieś, ale Nie piszą tutaj wcale, gdzieś na dole tylko. Także tutaj szacunek. Jak wiadomo, B S A to jest firma brytyjska. Jest słabo tego światła. Tutaj mam zaraz chwilę. Jakaś ciemna u nas murzawka jest, nawet to mi nie pomoże. A ten jest dość lekki, ale wziąłem, bo, bo ma za tą główkę okrągłą i chcę go sprawdzić. zero czterdzieści dziewięć, siedem pięćdziesiąt, coś, nie wiem, czy cokolwiek widać. Ładne to świecące pudełko, te niebieskie. Jakość produktu? Może zoomik. Jakoś tak. No jakby ten był świecący bardziej od tego. Ale będzie zabawy. Nie wiem, czy dzisiaj postrzelam, bo tak widzę, patrzę, to żadne uszkodzenia nie są. No jakby taki olejowy lekko. Olejówka. Dość te kołnierzyki takie ma jakby chudziutkie, ale to się sprawdzi. Wypadałoby tarczę zrobić, może kilka razy bym tam chalupnął dzisiaj jeszcze, ale to nie obiecuję. Ten jakby bardziej srebrzący, nie? Jak ten. Nie wiem, czy na kamerze widać, ale ten się świeci jak Hainen, coś tam, nawet jeszcze bardziej. Dosłownie jakby polerowany był, aż dziwne. Nie wiem, czy mam dziś okulary, żeby sprawdzić z bliska chwilę. Gdzieś tu miałem okularki, ja ślepota. O, o sorki. Z bliska się nimi przyjrzę moimi ślepetlawcami. Nie, no nie są idealne. Pod okularami widzę, że jednak one są chałupniczo robione i nie wiem, czy będzie widać, ale i tak się wystrzela, sprawdzi się dość ciężkie. Faktycznie w ręku nawet czuć, że one są super ciężkie, ale także wezmę inny. Czy wszystkie takie są? Cholera. Takie tanie, no widać, że są tanie, ale to nic, są jakie są lepsze to jak nic, bo nie mam nic. Faktycznie są słabe. A te? E, świecą się jak psu jajca, jak Boga kocham.
Takie nie najlepsze, nie? Ale wiecie, o co chodzi. To tanie. Ile one kosztują? Gdzieś dwadzieścia sześć złotych za paczkę. U mnie w przeliczeniu na złotówki. Czekaj, to było tu, to było tu. No nie ma co pokazywać. Trzeba będzie sprawdzić, nie? Zobaczymy. To dla, dla mnie, ja tam nie jestem żadnym perfekcjonistą, także mi to chodzi tylko o testy i zabawę i nawet jak będą złe, to chcę zobaczyć, jaka będzie różnica w ogóle w tym, w tej złości, że tak powiem. E, I się okaże. Boże, oczy mi bolą tych okularów. Pudełko naprawdę ładne, ciekawe, zakręcane, także tak jak tutaj ktoś mówił z wiatrówkami B S A, jakby ktoś nie wiedział, co to B S A, to jest British Sports, Sports Association, czy coś takiego. I jak ktoś mówił z B S A wiatrówkami Lightning, że bardzo ładne są wykonane i bo faktycznie są, ale coś oni nie za bardzo się przykładają, nie wiem dlaczego, bo szkoda jest straszna i w tych tanich sprzętach do trzech tysięcy złotych lufę, coś z lufami jest i sieją, sieją, cholera, sieją, super ładne wiatrówki, trzeba było to na... Co ja robię? Pakuję to jak po co? E, trzeba było się rzucić na te B S A, C L X-y czy coś P C P i one dopiero są fajne. Ozzy Osbourne nawet je miał tam z dziesięć sztuk komplet, bo on też strzelał. No, te z tych tanich to super ładny. Normalnie chcesz je mieć, ale wiesz, że po prostu no, produkt nie jest tej klasy, której powinien być. No tak jak mówiłem, zostawię to w cholerę na razie. Ciężkie, ja już dawno w ręku nie miałem tego śrutu, chyba z dwa tygodnie, może trzy. I no nie wiem, zobaczę, pogoda jest taka mizerna, także mgła jak cholera, ale jak wymyślę, zrobię tarczy, to postaram się przejechać, wydrukuję coś tam, jakieś punkty. Chociaż żeby tak z dziesięć z tego, z dziesięć z tego, może dwadzieścia z tego i z tego. Tak na kartce zrobię kilka dziurek do pół A cztery i no nie wiem, zobaczę. Dość cicho na dworze, także tą tarczę muszę też jakoś tak zrobić, żeby nie dudnić tu ludziom. Zobaczcie, jakie sobie ładne sztyleciki kupiłem. Yy, tego. No i tyle chyba, nie? Zobaczymy, co to będzie. To na razie idzie do szafeczki. Ale faktycznie to zakręcanie jest dużo przyjemniejsze jak... Dobra, jak coś to <clears throat> wrzucę filmik i... No ciekawi mnie, czy one takie będą tragiczne. Pe- pewnie tego widzieliście, jakie one są, nie? Jeszcze raz.
Że na taki krótki metraż jak ja strzelam, to tam te sukieneczki jak z zewnątrz nie są pogniecone, to nic, ale jak w niektórych jest w środku takie coś, to może być wagowo duży rozrzut. Także one nie są na duże dystanse i to sto procent. Jakby ktoś się tam chciał zabawić. Do zabawy takiej jak ja robię, to wystarczy. Spadam. Jak coś, to następny film soon. Miłego niedzieli. Ale zobaczcie, ty w niedzielę przyszło. Kto ci w niedzielę paczki przynosi? Kto w ogóle o dwunastej w nocy to pakował? Ty? Ja nie wiem. dwadzieścia cztery zapłaciłem za, za dwudniową wysyłkę, nie dość, że przy świętami, to jeszcze na drugi dzień dostawa. Jak Boga kocha. Dzięki szefy od tej firmy Ra-, Rasem Bottom. I spadam, jak mówiłem, może do później.